Witam Was, jestem Repus, to jest kolejny odcinek Football Managera i w tym odcinku zajmiemy się taktyką. E, taktyka, która jest jedną z podstawowych rzeczy, o którą musimy dbać i tak na serio jest wielką niezrozumiałe nawet dla najlepszych, najlepszych graczy Football Managera, ponieważ dajmy na to taktyka, która sprawdza się jednego sezonu e, i wygrywacie nią na przykład wszystkie mecze, jesteście Invincibles, niepokonani. Em, to w kolejnym sezonie możecie na przykład skończyć w połowie tabeli na to taktyką nawet z tymi samymi zawodnikami. E, to jest bardzo nieprzewidywalne i dlatego tą taktyką trzeba manewrować. E, mamy do wyboru kilka stylów własnych, a nawet jak spojrzycie na necie napisane Best Tactic Football Manager, to często zdarza się tak, że, że ona czasami nie działa nawet. E, że z waszymi zawodnikami będzie inaczej. Też musicie patrzeć na taktykę pod względem zawodników. E, też pod względem tego, jaki styl grania preferuje wasz, e, wasz klub. Jeżeli preferuje grę ofensywną, no to nie będziecie parkować autobusu i robić kontrataków. E, natomiast jeżeli preferuje to wasz klub preferuje grę defensywną, no to raczej na kompletnie cały czas laga do przodu i tak dalej też nie będzie miło patrzeć. I tak, posiadamy kontrolę posiadania piłki, Gegenpress, tiki-takę, pionowo tiki-takę, grę skrzydłami, grę na aferę, płynny kontratak, bezpośredni kontratak, Catenaccio, którego nigdy nie ogarniam, oraz zaparkuj autobus. Można też stworzyć własną taktykę albo wczytać jakoś już pobraną na przykład z, z workshopa taktykę. Tutaj mamy proponowane, że no według naszego asystenta ta taktyka najlepiej sprawdzi się w klubie. E, wszyscy mówią, że Gegenpress jest przehypowany, na, znaczy ten, przehypowane, przekokszone w Football Managerze, ale albo to zmienili, albo nie, albo żaden moim zespołów dotychczas nie pasował. Um, Gegenpress, znaczy tak, zacznijmy od kontroli posiadania piłki. Kontrola posiadania piłki to jest, jak widzicie, tutaj macie takie fajne animacje, ona, że, że klepie się piłkę, klepie i jakoś tam kiedyś do tej ofensywy dojdziemy, właśnie cyk i jest szansa na strzał. Czyli, że my po prostu kontrolujemy piłkę. To nie jest taka tiki-taka, że cyk, cyk, podanko, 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 tylko to jest rzeczywiście, że weźmie, potrzyma, obróci się, weźmie, potrzyma, obróci się. Gegenpress to polega na tym, że patrzcie, tracimy piłkę i nagle czterech, pięciu zawodników idzie do zawodnika, ten nie ma co z piłką robić, traci ją, cyk, jakąś akcję wyprowadzamy. To jest taktyka obecnie stosowana przez na pewno Jurgena Kloppa, częściowo przez Guardiolę oraz możliwe, że przez inne drużyny, o których na razie po, po prostu zapomniałem. Ale to jest właśnie chyba taktyka najbardziej wypromowana przez Kloppa i stosowana w Liverpoolu. Czyli wielki, wysoki pressing, przejmujemy piłeczkę i lecimy z akcją kolejną. Tiki-taka, no czyli taktyka przez Barcelonę, cyk, cyk, podanko tutaj do tyłu, ale wszyscy idą do przodu jednak, do tyłu, do tyłu, na bok, na bok, na bok i jakoś zawodnik się wysunął i gramy. Pionowa tiki-taka różni się troszkę od zwykłej tiki-taki, gdyż jak widzicie tiki-taka e, zwykła często jest Podanie tak do przodu, akurat daj na bok, będzie podanie, na bok, na bok i tak często się na boki podaje tutaj także. Pionowa tiki-taka jednak polega na podawaniu piłki tak, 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 tak i jakoś w ten sposób się przechodzi. Jest różnica w szczegółach, na przykład tiki-taka ma bardziej ofensywną mentalność, czyli że z reguły no jednak pchają tą akcję do przodu. Pionowa tiki-taka jest standardowa, czyli jednocześnie patrzy na ofensywę i defensywę. Oczywiście sami to też możemy zmienić później. Ma też na przykład, że ma, tiki-taka ma bardzo niskie tempo, a tutaj troszkę pionowa tiki-taka ma wyższe tempo, co oznacza, jak szybko przechodzimy do ataku. Czyli pionowo tiki-tace szybciej się po prostu do ataku przechodzi niż zwykłej tiki-tace. Eee, tiki-tace mniej dryblujemy. W pionowej tiki-tace pozwalamy zawodnikom latać sobie z piłką i dryblować. Eee, w zwykłej tiki-tace trzymamy pozycję, eee, że zawodnicy nie opuszczają pozycji. Tutaj mogą opuszczać pozycję i jest większa rotacja. Gra skrzydłami. Gra skrzydłami nie oznacza z reguły gry na dośrodkowania. Znaczy nie zawsze. Musimy to ustawić, jeżeli chcemy, żeby grali na dośrodkowania głównie. A to polega na tym po prostu, że odrywamy na skrzydło, na skrzydło leci jakiś szybki ziomek, nawet obrońca i podaje w pole karne. Gra na aferę, czyli gra w ekstraklasie. Obrońca ma piłkę, je plaga do napastników, napastnicy coś tam może ogarną. Płynny kontratak, to jest akurat już przechodzimy do defensywnych e, taktyk. O, piłka nam tutaj się zgubiła. Pokażę się teraz? Nie. E, nie ma piłki, ale właśnie, płynny kontratak polega na tym, że podajemy tu, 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 tu i takie szybkie rozegranie pomiędzy zawodnikami, którzy wszyscy biegną do przodu, ale głównie czekają w, e, w defensywie i z reguły grają po prostu takie piłkę po ziemi, żeby przejść do przodu. Bezpośredni kontratak. To polega na tym troszkę jak gra na oferę, tylko że defensywnie, e, czyli że obrońca dostaje piłkę, laga do przodu i tam już tak z tych trzech, czterech zawodników robi swoje. Na przykład Atletico tak często gra. Catenaccio to jest głównie taktyka, no też tam tutaj piłki nie pokazuje, niestety, nie wiem czemu w ogóle. Taktyka defensywna, która wzięła się z Włoch, z Włoch i polega na tym po prostu, jak widzicie, że tutaj powiedzmy, że jest piłka i oni za piłką, leci tu piłka, odrywają na drugą stronę, to cała obrona się przesuwa, żeby nie pozwolić oddać strzału przeciwnikom w ogóle i też mamy tutaj kontra, na kontrach ewentualnie bazujemy. I autobus, no to Jose Mourinho, Manchester United, wszyscy pamiętamy, Jesse Lingard, prawa obrona i takie tam. Pokażę wam to, taktyki, które ja preferuję i, które, i, za, i objaśnię. Pierwszą bierzemy Kontrolę posiadania piłki. Ale ją akurat zmodyfikujemy. Weźmy tą kontrolę modyfikowania piłki, posiadania piłki. Możemy stworzyć do trzech taktyk naraz. A taktyk z reguły nie warto się bawić w trakcie sezonu zmianą taktyk, ponieważ klub musi się dostosować do taktyki, nauczyć się tej taktyki. Jeżeli będziemy cały czas modyfikować, bawić się taktykami, czy to podczas meczu, czy podczas sezonu, to klub w żadnej taktyce nie będzie dobrze grać, bo nie zdąży się przystosować. Druga taktyka, tiki-taka. Jeszcze z reguły też, jak gram z Barceloną, zmodyfikowałem tą tiki-takę i gram lep-, gra mi się lepiej tą zmodyfikowaną moją. I tutaj cyk, płynny kontratak. Kiedyś się okaże, na przykład, że będziemy mieli jakichś ważnych kontuzjowanych zawodników i będzie trzeba zagrać jednak defensywnie i to jest też dobre. I też wybieramy taką formację. Możemy wybrać inne formacje. Tutaj nam pokazuje naj-, najlepsze do tej, e, do tej gry, do tego stylu, ale zostawimy sobie to. Pionowej, e, płynnego kontrataku nie ruszamy. Niestety zawodników wam teraz nie dam, bo oni są na urlopie. E, ale to może pokażę później właśnie, albo, albo, albo kiedy indziej. E, I tak, jak co robimy z tym stylem? Bo powiedziałem, że go modyfikujemy. Dajemy sobie zawodnika, tego napastnika gdzieś tutaj powiedzmy, a tego S P O przesuwamy na atak. S P O zmieniamy na wysuniętego napastnika. I w tym momencie zostawiamy taką, znaczy nie zostawiamy, dajemy tutaj sobie jeszcze, zmieniamy na wysuniętego rozgrywającego i dajemy sobie na cofniętego rozgrywającego. I to już jest prawie skończona taktyka, ewentualnie modyfikujemy boczne skrzydła. Dlaczego tak? E, po prostu tak dobrze działa. Jeszcze według mnie dobrze jest tutaj zmienić sobie na strzały i szybkie centry. Mamy tutaj podanie w pole karne, co skupia się na tym, że piłkarze starają się rozegrać piłkę jak najbardziej w to pole karne, podejść pod to, żeby nie oddawać strzałów na pałę. E, to jest dobre właśnie w przypadku tiki-taki albo takiej spokojnej gry. Natomiast ja zmieniam tą grę właśnie w ten sposób, jak wam teraz pokazuję. Ten podajemy wyższe, żeby jak najszybciej lecieli do przodu i jak najszybciej odgrywali tą piłkę do przodu. Pozwalamy, pozwalamy im rajdować, więcej swobody, żeby po prostu mogli zmieniać swoje pozycje bez problemu i grali tam, gdzie im najlepiej. Zagranie piłki po ziemi anulujemy. Dajemy niskie dośrodkowania. Też co do, co do dośrodkowań, to też zależy, jakiego mamy napastnika. Jeżeli mamy napastnika wysokiego, dajmy na to, nie wiem, Ronaldo, Ibrahimowicza albo innych takich, którzy rzeczywiście mają wyskok i tak dalej, to możemy zrobić miękkie dośrodkowania. Miękkie dośrodkowania to są właśnie takie, że leci na główkę i ktoś z główki chce, ma to uderzyć. Kąśliwe dośrodkowania, niekoniecznie sam je rozumiem, ale to ma być opadająca piłka, podkręcona, opadająca taka O kurczę, trudno wam teraz to opowiedzieć, ale mam nadzieję, że zrozumiecie. Taka piłka właśnie, że mija całą obronę i pod nóżki spada. A niskie dośrodkowania to są takie, że no na wysokości od klatki piersiowej do nogi i żeby właśnie być w stanie strzelić z tego. I to też jest dobre jako niskie dośrodkowanie, jak macie niskich napastników typu Sergio Aguero, albo kto jest takim niskim napastnikiem jeszcze. Nie, Icardi jest dosyć wysoki. No dajmy na to Neymara byśmy dali na atak. To wtedy to, to, to jest pod, przydatne. Tutaj kontrpressing, kontra to jest dobre. Szybko wyprowadzaj piłkę i w ten sposób. Dlaczego? Kontrpressing. Tracimy piłkę, szybko od razu zawodnicy e, atakują tego piłkarza, a przegrupowanie to polega na tym, że tracimy piłkę, dobra, wszyscy z powrotem na swoje pozycje, próbujemy tak to odebrać. E, kontra. Tracimy piłkę, szybko, znaczy przejmujemy piłkę, szybko atak do przodu. Utrzymywanie formacji, e, przejmujemy piłkę, dobra, rozgrywamy, rozgrywamy, rozgrywamy. E, szybko wyprowadzaj piłkę, czyli laga do przodu i gramy. Zwolnij tempo, czyli spokojnie, spokojnie. I też klepiemy piłeczkę. To jest właśnie widać e, pomiędzy szybką grą, a wolną grą. To jak każemy, jak napastnik ma, jak bramkarz ma zagrywać do zawodników, dajemy, no to mamy, e, chcemy grać po ziemi, dajemy do obrońców i gra do obrońców, po prostu im podaje, a oni dopiero klepią to do przodu i leci ta piłeczka. E, chcemy, żeby podawał do przodu, mamy jakiegoś szybkiego super snajpera typu, tego szybkiego zawodnika typu Vardy'ego na przykład, żeby laga na Vardy'ego poszła, e, to dajemy w ten sposób i to szybko, i te piłki są zawsze wybijane do przodu. A możemy dać ogólnie, że na przykład nie, nie mają grać do obrońców, że ma tylko wyrzucać, że wyrzuty po ziemi, wybijać piłkę krótko. A to lubię sobie zostawić, żeby po prostu bramkarzowi dać zdecydować, jak to jest obecnie potrzebne. Tutaj rzadko tym się bawię, tymi liniami, chociaż lepiej mieć wyżej linię niż tak kompletnie cofniętą. I żeby jednak jak, jakoś była tak zgrana, żeby też nie była rozciągnięta, że to full atak, a to full obrona. I tak na serio, no niby mamy, chcemy kontrolować całe boisko, tak na serio nic nie kontrolujemy. Więc wróćmy tak mniej więcej na stare tutaj, jak to wyglądało. Krótsze krycie to jest dobre, ponieważ nakazuje piłkarzom trzymać się tuż za plecami przeciwników i na, na, nacierać na nich. Intensywność pressingu też jest spoko, jeżeli jest duża. Składać bramkarzowi to jak już wolicie, to jak macie dwóch napastników, możecie, spoko. A jak macie jednego, to czasami jak on pójdzie tego bramkarza i bramkarz wybije jednak piłkę i ktoś z pomocników będzie chciał wygłówkować do napastnika, napastnika nie ma bez obok bramkarza. To z reguły zostawiam bez różnicy. Agresywny e, Jak to ogólnie wygląda? Agresywny odbiór piłki, jest szansa na więcej kartek, więcej kartek ogólnie leci, ale mamy też więcej odbiorów. Gra bez ślizgów, nie dostajemy kartek, ale gorzej z odbiorami. E, tak to wygląda. Tiki-taka. Ja osobiście jak zmodyfikowałem tiki-takę. Tutaj zostawiłem, tu zostawiłem, a podania w pole karne zostawiłem, ale więcej swobody i tyle na razie. Tutaj yy, to zostawiłem. Krótsze krycie, bez gry na spalonego. Troszkę cofnąć linię obrony w ten sposób, wszystko. I to jest moja zmodyfikowana tiki-taka. Jak tutaj ma wyglądać prawie, sprawie tutaj zawodników? Weźmy takiego Ter Stegena, którego dam tutaj, ale on niestety jest na urlopie i on no, nie, nie pokaże dokładnie. A taki Ter Stegen w zależności od statystyk, do, a propos dokładnie zawodników, to też będzie odcinek. Eee, a propos właśnie taki Ter Stegen jest dobry jako bramkarz libero, atak, wsparcie, obrona, atak, wsparcie jest najlepszy tam. Jakbyśmy dali jako zwykłego bramkarza na obronie, który jedynie ma bronić, to nie jest aż taki dobry, lepiej się spisuje, jest przystosowany do jednak gry jako ofensywny bramkarz. W sumie jak Neuer na przykład. Eee, więc też warto patrzeć, jak wasz bramkarz ma predyspozycję, ale niekoniecznie zmieniać te predyspozycje, zmieniać rolę bramkarza, ponieważ całą taktykę można zawalić, tak samo rolę innych pił- e, zawodników. Ja sobie Piqué, on jest Piqué jest bardzo dobrym obrońcą grającym piłką, ale jednak skupiającym się na obronie. Mamy tutaj jeszcze takiego Umtitiego, który najlepszy jest na obrońcą grającym piłki z zabezpieczenie, ale skoro tiki-taka wymaga takiego zawodnika, to możemy zostawić mu tą rolę, jaką ma. Tutaj możecie to już się sami domyślić również, e, jak to wygląda. Najważniejszą sprawą, którą musicie zapamiętać, jest ofensywa. O ile czy na pomocy w tym miejscu gra wam prawonożny czy lewonożny zawodnik, nie ma większego znaczenia. Na skrzydłach tak, w ataku w sumie też niekoniecznie, ale na skrzydłach ma to bardzo duże znaczenie. Weźmy sobie to już tak pod rękę sobie, e, nie Juniora Firpo, tylko gdzie jest do cholery Messi? Weźmy sobie tutaj Messiego, Griezmanna, dałem tam Messiego, nie dałem. Messi, Griezmann, nie będzie Suarez, Dembele, no to jest jeszcze skrzydłowym. Eee, to Diboż. Chyba Rakitic mógł grać trochę na, jako schodzący napastnik. Hiroki Abe. No dobra, niech będzie ten Japoniec również. Dobra, jak to wygląda? Ma, mamy kilka Mamy takie, mamy kilka ról na skrzydłach, które potrafią spowodować, że zawodnik będzie albo schodził do środka i będzie schodzić z lewego skrzydła na, do środka, jako schodzący napastnik albo odwrócony skrzydłowy, albo będzie grał jednak na tym skrzydle jako skrzydłowy, albo na przykład wysunięty rozgrywający, czy boczno, boczno odgryw, od, odgrywający. I od tego też zależy, jak damy zawodnika. Dajmy na to, mamy takiego Dembele. Dembele akurat w tym przypadku możemy tutaj wejść w informacje, nie, nie informacje, atrybuty. Możemy zobaczyć, że preferowane nogi obie, czyli że obiema nogami gra tak samo dobrze. Czyli czy go damy tutaj jako schodzącego napastnika, czy go damy jako skrzydłowego, czy, czy damy go jako odwróconego skrzydłowego, to pomimo, że widzicie, że jednak te role inaczej trochę działają, bo jest inaczej do nich przystosowany, to tak na serio w grze nie będzie to miało większego, większej różnicy. Ale jak takiego mamy Messiego, który w atrybutach ma preferowaną nogę lewą, niektórzy mają na przykład tylko lewa, że prawa to nie ma opcji, no to nie możemy dać sobie takiego Messiego tutaj jako skrzydłowego. Sekundka, przerzucę go tylko. Nie możemy dać sobie tego skrzydłowego, bo widzicie, że jest był w stanie grać, ale to nie ten sam Messi. Messiego w tym przypadku warto dać schodzącego napastnika, to właśnie schodzi na lewą nóżkę i tam gra, cyka, podaje, strzela. Albo odwróconego skrzydłowego, który głównie działa, skupia się na skreowaniu okazji, albo wysuniętego rozgrywającego, który po prostu podaje piłkę. Nie schodzi tak bardzo na to, tylko skupia się bardziej na współpracy z obroną oraz pomocą, jeżeli chodzi o przeprowadzenie piłki do ataku. Um, cofnięty napastnik, inaczej niż mogłaby wskazywać nazwa, nazwa może być trochę myląca, bo jak sobie wyobraźcie cofniętego napastnika? Wyobraźcie sobie raczej takiego Messiego, który jest z tyłu i podaje i rozgrywa, rozgrywa piłkę. Błąd. Ja też na początku się na tym złapałem. I cofniętym napastnikiem jest napastnik, który jest jednak wysoki, jest dosyć umięśniony, może niekoniecznie jest szybki właśnie, czyli wysoki, umięśniony napastnik, niekoniecznie szybki, niekoniecznie szybki, który gra plecami do obrońców i skupia uwagę na sobie, pozwalając zawodnikom na przykład ze skrzydeł albo innemu napastnikowi na więcej swobody. No, jak widzicie, na przykład Suarez, on z reguły rzadko biegnie do przodu jak pojeb i ma super prędkością, tylko bardziej właśnie skupia się na pozycyjnie, gra, na ple gra plecami, podaje na skrzydła z powrotem. Yy, mamy jeszcze tutaj kilka takich napastników. Mamy wysunięty napastnik, który to jest właśnie taki szybki napastnik, który jednak jest w stanie polecieć do przodu, e, wybija się przed linię obrony, e, gra na granicy spalonego. Odgrywający to jest kompletnie już po prostu pomocnik w ataku, tak na serio. Lis pola karnego, taki Krzysztof Piątek, który potrzebuje okazji, ale sam tak na serio, jeżeli chodzi o pomoc drużynie, jest słaby. Jeżeli nie dostaje okazji strzeleckich, to, to No to nie jest dobrym rozgrywającym na przykład. Kompletny napastnik to jest bardzo dobre. Jeżeli macie kompletnego napastnika na zielonym, takim całkowitym, to macie wspaniałego zawodnika tak na serio, bo on jest w stanie robić wszystko w tym ataku. Jest w stanie grać, e, jest w stanie podawać, w stanie wystrzeliwać przed obrońc-, ten za obrońców, grać plecami, wszystko pięknie. Nękający napastnik to jest dobry przy Gegenpressie, gdzie przeszkadza właśnie zawodnikom i też daje szansę skrzydłowym, ale troszkę w innym sensie. A dziesiątka i dziewiątka to ja się prawie w ogóle w to nie bawiłem. Tak na serio. A więc też nie chcę tutaj w to dokładnie wchodzić, jeżeli chodzi o, o szczegóły. Więc tak, jak, jak zmodyfikowałem osobiście tiki-takę pod Barcelonę. Dałem Messiego na schodzący napastnik atak. Tutaj na lewym skrzydle gram Griezmannem, który jest wysuniętym rozgrywającym wsparcie. To pozwala sprawić, że jak to jest wsparcie i wsparcie, to jednak podania skupiają się głównie na akcji i strzałach Messiego. Chociaż co ciekawe, o wiele częściej jednak Griezmann i Suarez strzelają niż Messi. U mnie tutaj w grze. No i właśnie Messi jest tym, który ma najwięcej atakować. I to jest bardzo dobre, ponieważ ma po prostu boskie statystyki. Chociaż bardzo szybko mu je spadają, szczerze mówiąc. Niestety. Bardzo szybko staje się słabym zawodnikiem. Znaczy słabym, no nigdy nie jest słabym, słabszym. Eee, a propos taktyk, jak też porównywać, czy jeden zawodnik jest lepszy tak na serio, czy drugi? Macie takiego Lengleta tutaj. Eee, I czy on jest lepszy niż Umtiti, czy jednak Umtiti lepszy? No, przesuwacie go, bierzecie na Umtitiego i macie po lewej stronie pokazane tak, gwiazdki różnica, czyli jak, jak, jak skuteczny jest na danej pozycji oraz jakie umiejętności są wymagane na daną pozycję i kto ma lepiej. Przesuwając Lengleta, jest tutaj pokazane, że Lenglet jest o, o jeden lepszy w główkowaniu, o cztery, o cztery lepszy w skoczności, ale o dwa gorszy w ustawieniu, o jeden gorszy w kryciu. E, sam nie wiem dokładnie, tak na serio, która statystyka jest ważniejsza, e, ale wolę grać po prostu Lengletem sam z siebie na obronie. To pokazuje, że oni są praktycznie identyczni, jeżeli chodzi o obrońców. Na przykład, natomiast jak nasuniemy na Piqué, to widzimy natomiast, że Piqué jest o wiele lepszym obrońcą niż Lenglet. I po prostu jednak Piqué to jest podstawowym obrońcą w tym klubie. Eee, daj, dajmy na to, weźmiemy sobie Dembele za Messiego. To jest pokazane, że Messi jest o wiele lepszy tutaj. Ma lepszą równowagę, dribbling i tak dalej. Tylko Dem-, Dembele jest troszkę, troszkę ma szybsze, większe przyspieszenie. Eee, troszkę tak z innej pozycji porównajmy. Weźmy sobie natomiast Semedo i Waga, tą Wagłę, nie, nie wiem jak to dokładnie czyta. E, w ogóle też co ciekawe, jak macie tego Rui Pig, Puig, tak, nie, Rikuj Puig. To jak dowiedziałem się, jak komentatorzy to czytają i jak ja bardzo źle to czytałem i teraz właśnie też źle to przeczytałem, bo to nie jest Puig, tylko jest Pisz, tam Pysz.
Co ciekawe, tak, tak, tak na przyszłość, jakby ktoś chciał wiedzieć. I macie tego Semedo na obronie. Wiecie sobie takiego Waga, on jest tutaj juniorem, juniorem, on w ogóle jest chyba ściągnięty, co nie? No, kupiony za pięć milionów. Um, ale jest bardzo dobrze, tutaj może być bardzo dobrym zawodnikiem, prawym obrońcą. Dajecie go w ten sposób i widzicie, że Semedo jest jednak lepszy, ale dając mu szansę na grę, dajecie mu szansę wyprzedzić Semedo, bo Semedo na przykład ma trzy gwiazdki potencjału i raczej się już nie rozwinie, a Wag natomiast tak. Natomiast jeszcze ma konkurencję oczywiście Semedo na prawej obronie, a jest to Sergi Roberto. E, tutaj już widać to troszkę inaczej i to już według, według też waszej interpretacji możecie dać Sergiego Roberto, który jest jednak lepszy ofensywnie, albo Semedo, który jest lepszy defensywnie. No i to chyba tyle. E, jak tylko bym nie miał zawodników na urlopie albo w reprezentacji, to trzeba by kliknąć szybki wybór i by tutaj już się sami poustawiali. E, pamiętajcie, że szybki wybór niekoniecznie jest najlepszy, e, ponieważ będziemy na przykład też preferować granie młodymi zawodnikami i tak dalej. Dlatego mamy Todibo, który widać jest o wiele gorszy, szczególnie od Piqué, ale niekoniecznie od Lenglet, dlatego mógłby zrobić spokojnie duet z Piqué i się rozwijać. Jak modyfikować ewentualnie tutaj? Możecie też, a właśnie tutaj zmienić na pozytywną, bo to jest ofensywny skład, styl. Ja bym tak przy, w tym przypadku rozstawił zawodników. Griezmann, tak, Dembele, Messi na schodzącym napastniku, na atak, bo Messi ma napieprzać, Dembele na odwróconym skrzydłowym wsparciu, albo na wysuniętym rozgrywającym, albo na skrzydłowym zwykłym, bo ma obie nogi, więc może grać spokojnie wszędzie. A właśnie, tutaj jest na przykład boczny odgrywający i Ramdeuter. Klasyczna dziesiątka to też nie wiem dokładnie, nigdy z tego nie korzystałem, ale boczny odgrywający to jest tak na serio zawodnik, który jest na skrzydle, ale on jest na serio wysuniętym obrońcą, takim ob- defensywnym skrzydłowym, można to troszkę powiedzieć, który jednak nie leci do przodu, tylko odgrywa, odgrywa te piłeczki, odgrywa. A Ramdeuter to jest natomiast zawodnik, który ee, czeka aż... Przez większość meczu jest bezużyteczny, ale czeka na tą jedną piłkę, cały czas się czai na granicy spalonego na skrzydle i czeka na tą jedną piłkę, żeby wystartować i przebić się przez linię obrońców. Taki wysunięty napastnik tylko na skrzydle, tak na serio. No i co? To byłoby na tyle. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem... A, jeszcze... A nie, nie, nie na tyle, zapomniałem. Mamy jeszcze do wyboru przecież stałe fragmenty. Ja z reguły daję po prostu szybki wybór, bo gra sobie to po prostu dobrze ustawia. Z reguły z bocznych sektorów wyrzucają boczni obrońcy. Jeżeli chodzi o wyrzucanie piłki. Też to z reguły dobrze ustala wykonywanie rzutów wolnych. Chociaż jak chcecie, możecie dać wszędzie Messiego i to jest też bez problemu. Jeżeli jest lewa noga, lewa strona, to z reguły pre- preferuję prawonożnych ustawianie tam. Ale też bierze, bierze pod uwagę oczywiście kto, kto jak dobrze wykonuje te wolne. Więc Możecie tak to postawić na przykład Messiego na pierwszym miejscu. Eee, pamiętaj, żeby nie dać na przykład Suareza, żeby dośrodkowywał z rzutów rożnych, bo nie jest jednak dosyć wysoki. Eee, tutaj macie, to, no to dokładnie nie, nawet ja się w to nie bawiłem, jak ustawiać rzuty rożne i rzuty wolne. Rzuty karne. No macie takiego Vidala, który jest na pierwszym miejscu, bo ma najlepsze wykonanie rzutów karnych, ale da-, dajemy Messiego, bo Messi jest kozakiem i on ma wykonywać. I kapi-, kapitanie, ma, kapitanów. Mamy tutaj głównego kapitana, wicekapitana, tam zastępcę i szybkie wybory, czyli kto jest kolejny w hierarchii. E, jak widzicie, Piqué jest najlepszą opcją wyboru na kapitana, a najlepsze przywództwo. A jak zmienimy Busquetsa na Piqué, to Busquets się obrazi. Jak zmienimy Messiego na Piqué, no to tym bardziej Messi się obrazi. E, też często bywa tak, że nawet jakiś młody zawodnik, typu właśnie Lenglet, chociaż też bywają młodsi, para-, e, jeszcze nastolatkowie, są świetnymi przywódcami, mają bardzo dobre wsparcie, ale nie mają doświadczenia w zespole i po prostu tacy doświadczeni zawodnicy, jak na przykład by nawet ktoś przyszedł dwudziestka dwudziestka, to raczej tak czy tak Messi powinien mieć tego kapitana, bo on ma większy staż i to on jest tutaj autorytetem niż ten dwudziestka dwudziestka. A on z czasem ogra się cztery pięć lat, to dostanie podwyżkę, wyższy staż i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Eee, I to na, na tyle, jeżeli chodzi o taktykę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Football Managera. Widzimy się już tra-, za tydzień tradycyjnie w kolejnym odcinku, albo sobie umu-, omówimy zawodników. Tak, zawodników sobie omówimy, a później omówimy sobie transfery. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.